Ej, pamiętacie Kaję? Zaraz wam pokażę, że Kaja jest tutaj.
Dzień dobry, przed wami Figiel!
Nie, bo ci nie pokazują.
O matko. To idę po Figiela, pa!
No, to możecie się właśnie tak wyżować. Możecie jeść popcorn, będzie długi film.
O, to Figiel! Miau! Gdzie ja jestem? Gdzie są tam? Miau! Miau! Zmykam!
<laughs> Ale będziemy czuć! Możecie iść się i posikać najpierw do toalety przerwy. Dobra, skończmy. Dobra, sikamy teraz. Jak się sika? Powiem właśnie. Sika się tak. Trzeba wystawić fifora i sikamy. A te dziewczyny dupką sikają. Oczywiście, że nie.
Chodzi o to, że Figiel!
Co? Tyle tego nie robi, ludziska! Co tam Kaja mówi?
Nagrywasz?
No. Cześć, Figiel. Oj, Figiel.
Już.
Ale gdzie jest Figiel? O, zaginął, musimy go poszukać, ale to później. Hej, ludziska, a może się pobawimy? No, pobawimy się w to. Może zobaczycie gwiazdka? Przedstawię wam mnie! I możecie jeść popcorn! A proszę, szukajmy! Ej, Kaja, proszę! Ej, a chcecie popcorn? Bo teraz śpicie. No Kaja, a teraz śpicie i musicie być bardzo szczęśliwi.
No dobra.
Pa! Ale wiecie, to był pan Gwiazda.
Przestań!
To był pan Gwiazda, no to długi film. A to był pan Gwiazda. A teraz przedstawię wam mnie i Kaję. Jak tak górek. My jesteśmy koty. Jesteśmy koty. My jesteśmy koty, koty, koty. I musimy sobie zrobić czas.
I zaczaruję cię żabę!
I mamy do żaba, żaba, kupa, ale będzie mał. Miał mi ręki, my A, B, C, D, O, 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 A, P, H, O, O, A, D, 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 P, C, P, U, C, D, F.
Muszę prędzej kończy.
To jest koniec! To jest koniec, ale to jest koniec tego. To jest kościółek.
Silniku.
Teraz opowiem wam o cieście. Ciasto można zbudować tak, z klocków, upiec i zrobić na nie kupę. Ale zasubskrybujcie kanał Dupy. Ale bo to jest taki kanał inny, ale nie mój. I zasubskrybujcie mój kanał
Ej, dawajcie
i mam na cześć! To
żabę!
następne. Ale zasubskrybujcie mój kanał, no pa, do zobaczenia.